Kurwa. K N D Z. O, ja pierdolę, ale mamy szczęście. Kurwa, muszę przybliżyć do tej kurwa znanej mordy. Siedzi. Jakaś kurwa dupa. Wow, wow. <laughs> Dobra. Ważniejszy jest dla nas teraz K N D Z. Dobra. K N D Z. Wow, siemanko.
Siema.
No, co tam u ciebie?
A, dobrze, dobrze. A u ciebie?
No nic, tylko taki chciałem z tobą wywiad przeprowadzić, wiesz, na YouTube, tak jak niedawno ze mną koleś przeprowadził.
No spoko, spoko.
No.
To co chcesz wiedzieć?
No, a co mogę wiedzieć? No, skąd taki pomysł w ogóle, że nagrywać, ty?
Nie wiem, tak jakoś dużo hip-hopu słuchałem, rapu i jakoś tak się wzięło, że program taki stworzyliśmy i nagrywamy.
No, spoko. Dobra, no to teraz drugie pytanie. Masz jakiś może, nie wiem, następny przebój czy coś?
No właśnie dzisiaj pisałem tekst, ale nie miałem go przy sobie niestety. Może mogę później wam to pokazać.
Ale o czym mniej więcej on jest?
No, o Szczecinie.
Mhm. Spoczko. Abyś mógł tam coś zaśpiewać, nie wiem, chociaż dwa wersy, no.
O Jezu, ale to bym musiał chwilę się przygotować.
Spoko, to my na razie idziemy na browarka i zaraz przechodzimy, dobra?
Dobra, no.
No, to zaraz, spoko. Dobra. Dawaj już te piwo.
No dobra, to już możemy. Dobra.
No, dawaj.
Szczecin, Szczecin, nikt tu nie zbiera śmieci. Pomo, pomo, każdy jest tutaj sobą. Tutaj każdy jest sobą, bo to jest Szczecin, pomo, Szczecin, pomo.
Dobra, dobra, starczy, starczy, bo jeszcze całą kurwa tutaj nam zaśpiewasz i kurwa nikt nie będzie chciał kupywać płyt.
No nie, to tylko refren dla tej piosenki.
No to spoczko. No dobra, no to nie wiem. Kurwa, kiedy zacząłeś w ogóle śpiewać?
Nie wiem, to było chyba w październiku dwa tysiące jedenastego, albo może wcześniej.
Aha. A jaki masz swój ulubiony rap?
O Jezu, chodzi ci o Pisuch?
Cia.
To najbardziej lubię Wyskocz do tego, odcinek siódmy. W nim występuje Sobota, Seiju, Tom Jazzu, Rena, Wini. No.
No, a masz jakichś swoich najlepszych raperów?
No, tutaj ze Szczecina to Sobota, M T X, Bartas. No i tam Kali, Truska, Seiju. No i też trochę Renę lubię.
No dobra. Dobra, to nie, na razie uwa, ziomuś.
No coś jeszcze chcecie wiedzieć? No spoko.
Może kiedyś na piwko. No, to nara.
No wiadomo, siema.
No już. <laughs> Nasz dobry chłopak. Dobra. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka.